Witam serdecznie na kanale Shilo. Ciąg dalszy porównań. Miałem oto taki fotel do wyprania i zastosowałem tutaj dwie chemie. Lewa część tego, na, tego fotela została wyprana sprayem enzymatycznym P R dziewięć pięć jeden, a prawa strona Prekleen firmy Chemspec. Zabrudzenia widzieliście Państwo, jakie były na tym, na tym oto fotelu. Także spokojnie będziecie mogli sobie Państwo zobaczyć i porównać, jak to się doprało. Też tutaj akurat uprzedzam, bo kamera jest położona na statywie i teraz już wiem, żeby po prostu inaczej ją umiejscowić. Efekt ten oczywiście nie był zamierzony, tylko po prostu nieświadomy, no bo w, w pewnej części tej filmu, bo swoją osobą zasłaniam tutaj efekt po prostu tego, tego, tego prania, tak? Tutaj no, nie ma jakby filozofii, także to zawsze pokazuję, jak ja piorę, także widzą Państwo chociażby na poprzednich moich filmach, że jak ja tą, tą sawką manewruję. Tutaj akurat po prostu dla wygody położyłem kamerę na statywie, no i po prostu nieświadomie w pewnych momentach kadr na ten fotel został zasłonięty moją osobą, także z góry przepraszam, tak jak już wspomniałem, nie był to efekt zamierzony, a nieświadomy. Także zapraszam tutaj do obejrzenia sobie tego filmiku, taka szybka akcja, szybki po prostu filmik dla Państwa. Też mam nadzieję, że rozjaśni to w jakiś tam sposób, jak można fajnie i dobrze przede wszystkim wyprać oraz jaką chemią. Płukanka, jaka została tutaj użyta w tym przypadku, to All Fiber Textilize. To jest to kwaśna płukanka firmy Chemspec. Ja akurat tej firmy używam. Jestem akurat z niej bardzo zadowolony. Także efekt finalny będzie na samym końcu. Fotel jest ograny w dwóch perspektywach, to znaczy jest ograny na samym końcu, tak jak teraz, czyli jakby w pomieszczeniu i w takim ciemniejszym świetle, ale też na samym końcu przestawiłem ten fotel do światła dziennego, które wpadało, no słońce po prostu wpadało przez duże okno balkonowe i też będą Państwo mieli pogląd na to, jak on się dobrał, doprał, przepraszam, i wygląda on w świetle dziennym. Także zapraszam, zapraszam serdecznie do obejrzenia sobie tego filmiku.
A jeśli jesteś zainteresowany szkoleniem z prania tapicerki meblowej, chcesz, zastanawiasz się właśnie nad wejściem w ten biznes lub dorabiasz sobie i interesuje Cię właśnie szkolenie z prania tapicerki, to zapraszam Cię do mojego filmu. Link jest w opisie. Tam są wszelkie informacje odnośnie tego szkolenia, które będzie już na przełomie stycznia a luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Także zapraszam Cię do tego filmu. Również jeśli jesteś z branży prania tapicerki, zapraszam Cię do mojej grupy facebookowej. Link do grupy również w opisie. Pozdrawiam serdecznie, Shilo.